Talking Ben rozkazuje mi znowu. Mam nadzieję, że nie każe mi usunąć konta, ale to sprawdźcie sami. Zostawcie lajka. Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Jesteśmy tu z Talking Benem i kolejne pytania do niego. Pamiętajcie, że w komentarzu możecie zadać pytania, które potem przeczytam i zadamy Benowi. Także zapraszam bardzo serdecznie. Zaczynamy od prostych pytanek, także obudźmy tego naszego pięknego psa. Widzę, że już tutaj się nie, nie czyta tej gazetki. Lecimy od Creep. Mamy pytanie. Creep X D. Dobra, Ben, dzwonimy do niego. Ben, jesteś? Bo mamy pytanie. Ben, powiedz mi, czy lubisz pizzę pepperoni? Aha, a czy jesteś psem? Jesteś psem czy nie? Wiem, że śmieszne pytanie, ale odpowiedz. To czym, to czym w takim razie jest Ben, słuchajcie, skoro nie jest psem? Od, napi- wasze pomysły dajcie w komentarzu. Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem. Może jakiś challenge, zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, mamy bardzo, słuchajcie, hardkorowe pytanie od Mikołaja, ale to zostawimy sobie może tak na środek tego odcinka, wrócimy do niego potem, ale dobra, dzwonimy do Bena. Dawaj Ben, dzwonimy do ciebie, mamy pytanie od Mikołaj Wilk yy, i będzie cie- dość ciekawe pytanie. <laughs> Zobaczycie zresztą. Potem zrobimy challenge oczywiście. Ben, powiedz mi, czy pójdziesz ze mną na randkę? <laughs> Też bym tak zareagował. Ale odpowiedz proszę, tak, tak czy nie? No tak czy nie? O, <laughs> serio? Ben, miałeś powiedzieć, że nie. O mój Boże, co tu się dzieje? Okej, pytanie od Bulldog Balerona. Dzwonimy do naszego ulubionego Bena i słuchajcie, zapytamy się, czy, czy zaraz zobaczycie. Ben, powiedz mi, czy mam wydropić mityka w, na tym odcinku? Mam wydropić mityka na tym odcinku? Mam wydropić czy nie? Odpowiadaj. No co za gość. Wydropić mityka czy nie? Ło, ło. Dobrze. Okej, no wy co chwilę go chce, każecie mi pytać, żebym dostał... E, czy... Okej, dobra, dobra, słuchajcie, pytanie teraz tak. Ben, słuchaj mnie, słyszysz mnie? Dobra, słyszy mnie. Od Diviu pytanie, czy mam dać mityka Patrykowi dla Patryka rozgwiazdy? Powiedz mi. Mam mu dać mityka czy nie? No chłopie, odpowiedz, dać mityka czy nie? Nie chcę powiedzieć, no dać mu mityka czy nie, bo mu mogę dać. Oj, przykro mi. <laughs> Przykro. O, mamy ciekawe pytanko, słuchajcie, i ciekawe, zadzwonimy do Bena i sprawdzimy, słuchajcie, czy, czy się... O, proznak, proznak. Ben, słuchaj, czy mam zobaczyć edita na TikToku proznaczka? Mam zobaczyć jego edita teraz?
<laughs> Przepraszam, no to no, no, jest dzisiaj niewspółpracujący ten Ben, no. Coś, coś nie wiem, nie. Ej, słuchajcie, budzimy tego, budzimy Bena, bo to pytanie jest najgorsze na świecie i zobaczymy, co się uda. To jest, słuchajcie, bardzo złe pytanie. Ktoś wymyślił naprawdę. Mikołaj Wilk wymyślił. Ben, czy mam usunąć Dark Matter Hellish Axolotl? Mam usunąć Dark Matter Hellish Axolotl? Mam usunąć czy nie? Proszę cię, powiedz, usuwać czy nie? Co? Panie, pierwsza odpowiedź się liczyła. Pierwsza się liczyła. Pierwsza, pierwsza. O. Słuchajcie, no macie pomysły. Od razu wam mówię, pytania, że czy dać komuś huge cata, tego pytania na pewno nie będę zadawał, ale takie z usuwaniem. Zobaczcie, zadajcie mi go znowu w następnym odcinku i mam nadzieję, że będę... Będziemy taki challenge robić, że Ben, ma, mam nadzieję, że się uda, że Ben ominie mnie, słuchajcie, usuwanie tych Hellish Axolotów, bo na razie się udało. Do zobaczenia.